Siema widzę, tutaj Szum. Dzisiaj stworzymy sobie z Morza Bałtyckiego prywatne jezioro. Będziemy grać Estonią i celem jest to, żeby przejąć po prostu wszystkie ziemie dookoła Morza Bałtyckiego. To będzie dość trudne, bo jednak też Rosja ma tutaj te prowincje. Więc my zaczynamy, wy możecie zasubskrybować kanał, żeby takie filmy was nie ominęły, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby też live'y was nie ominęły. No i możecie dać łapkę w górę, jak chcecie wakacje, bo już jutro na szczęście będą. Więc możecie napisać, kiedy to oglądacie, a my zaczynamy. Jeszcze wbicie na grupę na Discordzie. Link macie oczywiście w opisie. Od razu na początku będziemy sobie poprawiać relacje z Finlandią, bo jednak chciałbym ten challenge oprzeć jednak na sojuszu, na Unii z Finlandią, ale też taka Polska też by się nam przydała, więc z nimi też poprawmy relacje oraz z Rosją, bo jednak oni są tutaj naszym największym wrogiem. Myślę, że na początek podbijemy sobie Wyspy Alandzkie, bo też potrzebujemy tą prowincję, więc czemu by tego nie zrobić sobie od razu? Zróbmy tutaj trochę jednostek na morze, no i podbijamy. Oczywiście się udało i to bez w ogóle większych problemów, co jest? Myślałem, że to będzie trochę trudniejsze. Naszym następnym przeciwnikiem będzie Łotwa, chociaż Litwa jest trochę słabsza i wolałbym to pierwszą załatwić Litwę. Dobra, uzbierałem już trochę pieniędzy, więc teraz by można zaatakować Łotwę, tylko potrzebujemy oczywiście tutaj dość sporo jednostek teraz. I raczej nie będziemy zarabiać, wręcz powiedziałbym, że tracić będziemy, no ale dobra. Łotwa właśnie zostaje podbita, bo jest prorosyjska. W sumie to dobrze, bo potrzebujemy dobre relacje z Rosją. Ale no pewnie za chwilę i tak dostajemy od Rosji zniewagę, bo oni się bardzo lubili. Więc no nie wiem, czy to tak dobrze. No nie macie tu iść cali, co jest. Dobra, w miarę dobrze to idzie. Więc no ja się jak najbardziej cieszę, tylko tutaj jeszcze trzeba wziąć te jednostki i mam nadzieję, że nie będzie większego problemu w podbiciu dalszym, ale jak widzę, to oni tutaj nie mają już żadnych jednostek, więc no w sumie lepiej dla mnie. Aj, tutaj coś mieli, ale myślę, że Ryga jest już nasza. Dokładnie tak jak mówiłem, Ryga została właśnie podbita. Podbijmy jeszcze sobie te dwie pozostałe prowincje, no i Łotwa została zniszczona i to tak doszczętnie. Okej, więc bierzemy wasale i reparacje, bo w taki sposób będziemy mogli ich sobie później całych wziąć. Więc bardzo dobrze, ale najgorsze jest to, że nadal jesteśmy od nich słabsi, co mnie troszeczkę niepokoi, bo jednak wasal powinien być trochę słabszy chociaż. No a w tej sytuacji tak nie jest, więc weźmy im, obniżmy płatność, chociaż dobra, pieniądze mi się przydadzą, dawajcie mi te pieniądze.
I w takim razie trzeba by ich sobie tutaj wchłonąć, więc weźmy tutaj jednostki i zarządzajmy ich prowincję. Dobra, pogorszyłem już relacje, ja nie umiem mówić po polsku. I więc zażądajmy teraz aneksji i nie udało się, to bardzo mi przykro, ale zostaną podbici. No, to już nie mój problem. Ale tylko ich po prostu, no, co ja mam im powiedzieć. Widzowie, nie słuchają się szuma, to później się dzieje takie coś, więc słuchajcie się mnie, więc i subskrybujcie kanał, bo to skończycie jak Łotwa, mówię wam. 100% legit. No dobra, teraz to już pójdzie bardzo łatwo. Nie było żadnego problemu, żeby ich podbić, szczerze mówiąc. No, dobra, teraz jest problem. Dobra, zostali podbici, więc teraz bierzemy wszystkie prowincje. No i oczywiście nie możemy wszystkich. Co to jest? Ja ich będę musiał 3 razy podbijać. No to jest nienormalne. Ja nie mogę. Dobra, mam już trochę jednostek, więc teraz można sobie po prostu podbić Łotwę. Co prawda nie mamy już pieniędzy, no ale czy to ważne? Ważne jest to, że Łotwa właśnie znika z mapy. Możecie ją pożegnać w komentarzu. Dobra, Łotwa już jest w 100% podbita, więc bierzemy sobie te ich 3 prowincje i bierzemy się szybciutko za Litwę, bo w sumie to mamy dużo jednostek, to można ich od razu podbić. Do sojuszu z Finlandią nie brakuje nam już tak wiele, ale trochę nam tutaj nie sprzyja siła cywilizacji i relacje, więc nad tym można jeszcze popracować. Tak samo, żeby zrobić sojusz z Polską. To no, z nimi to będzie dużo trudniej, choć nie do końca, bo mamy dość z nimi niezłe relacje. Jeden właśnie zobaczyłem, co się z Niemcami dzieje, co jest. Dobra, więc ja się teraz biorę za Litwę i nie powinno być żadnego problemu z Litwą, bo jednak są dużo słabsi. Dobra, to są ostatnie chwile Litwy, więc no udało nam się to podbić i to dość szybko. Możemy wszystko, nie możemy, więc bierzemy wasal i anektujemy. Udało się zaanektować Litwę, więc teraz myślę, że kolejne państwo, które musielibyśmy sobie zaatakować, to byłaby Białoruś, żeby po prostu stać się silniejszym państwem. No a później to już w sumie byłoby trudno cokolwiek atakować, więc będę musiał mocno pomyśleć nad Unią z Finlandią. I swoją drogą możemy wziąć z nimi sojusz, więc bierzemy i udało się, więc teraz postaramy się zrobić takie relacje, żeby mieć z nimi Unię. Widzowie, niestety doszło do tego, że mam walczyć z Polską, bo Finlandia dała mi taką propozycję i to by nie był zły pomysł, ale byłby to dobry pomysł, jakby pomogły mi Czechy i Słowacja, bo jednak ja potrzebuję tylko linię brzegową.
Więc jakby oni, Czechy i Słowacja raczej nie dojdą tak szybko po prostu do brzegu, więc ja to mogę zatwierdzić, ale jeśli to zatwierdziłem, to teraz bym musiał wszystkie te jednostki dać do jednej prowincji i po prostu wtedy zaatakować Polskę. Dobra, ja już mam wojnę, widzę, że tam sobie na południu jakoś radzą, ale w takim razie ja tutaj będę atakować. Miałem w planach w ogóle zaatakować Białoruś, ale doszło do takiej sytuacji, no to atakujemy w takim razie Polskę. No i myślę, że jako że oni są teraz skupieni na tamtej wojnie, to mi tutaj pójdzie dużo łatwiej niż by poszło normalnie. Więc my tutaj sobie pójdźmy. Szkoda, że tak trochę przy tym Bałtyku mało mam jednostek. Nie wiem, dlaczego mi się prowincje zawsze mylą z jednostkami, co jest. Dobra, ale nieważne, spróbujmy zaatakować Warszawę w ogóle. To też nam się może dość przydać. No i oczywiście tą linię brzegową postarajmy się zdobyć, bo to są priorytety jednak. Warszawa podbita, co jest? Dobra, no to bardzo dobrze. Jeszcze ogarnijmy całą resztę, bo myślę, że to będzie koniec Polski. Nie wiem, czy to dobrze, ale widzę, że Finlandia się zajęła linią brzegową. O nie, oni tutaj mają dużo jednostek. No nie, jeszcze przegram. No to nie podoba mi się ten pomysł, bo no jednak chciałbym tutaj jakoś sobie poradzić z Polską, a nie przegrać, bo no wiadomo czemu nie chcę przegrać, tak? Widzowie, w ogóle Czechy mają dostęp do morza, co jest, ale chyba już niedługo. Niedługo go stracą. No, smutni Czesi. Widzowie, udało się podbić Polskę, więc bardzo dobrze. Teraz jesteśmy w ogóle tacy potężni jak nigdy i udało się zrobić tak, że Finlandia nic nie zyskała, więc dla mnie jeszcze lepiej. Chociaż w sumie z Finlandią i tak później będziemy mieć Unię. W ogóle Polska też wzięła sobie rozejm ze Słowacją, ale nic im to nie dało w sumie. Czechy wzięły taki kawałek, spoko, to teraz zobaczmy, ile my możemy wziąć. Dobra, w sumie to takie coś by mi nawet pasowało, tylko jeszcze wziąć na przykład tą prowincję. Wziąć jeszcze tą, ale Poznań też by się przydał, mamy Bydgoszcz, co jest. Chyba takie coś by było odpowiednie. No jednak Kraków u nich zostaje, ale co mam zrobić? Mamy całą linię brzegową, więc no jak dla mnie to bardzo dobrze oczywiście. No i bierzemy takie coś, więc teraz no kolejne państwo trzeba podbić. Widzowie, doszliśmy do momentu, w którym mamy z Finlandią relację plus 100, więc zaproponujmy im Unię i czy się zgodzili? Zgodzili się, więc no w końcu jakby mamy teraz już duży postęp, bo mamy już tutaj dość dużo Bałtyku zajęte. Tutaj niestety jest Morze Północne, ale nie przeszkadza mi to za bardzo.
Mamy kawałek tutaj Bergen, więc... Jakie Bergen? Spitsbergen, sorry. I widzę, że tutaj mieli dość dużo jednostek i teraz jesteśmy naprawdę potężnym państwem, więc jak dla mnie bardzo dobrze. Dlaczego nie mają stolicy w Kaliszu? Co jest? Dobra, widzę, zauważyłem, że Białoruś bije się z Rosją i w ogóle jestem ciekaw, kto zaczął wojnę. <laughs> Białoruś, co jest? Więc myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zająć kilka prowincji, które graniczą z Bałtykiem, więc zróbmy tak, żeby Rosja była po prostu dość mocno osłabiona. Zróbmy tak po prostu, żeby no Rosja nie była już tak duża jak jest i po prostu sprawmy, że Rosji na mapie przez dłuższy czas nie będzie, więc po prostu ja się tym zajmę, widzowie. Dobra, widzowie, myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zaatakować Rosję i po prostu wziąć te prowincje, które potrzebujemy. Szkoda, że nawet nie mogę zaatakować, mega. Dobra, i weźmy tutaj sobie jednostki na granicy. I oczywiście do Kaliningradu też wejść musimy. I w sumie to potrzebujemy, mówię, tylko te prowincje, które są przy Morzu Bałtyckim. Tylko Bałtyckim, bo jakbyśmy mieli przy tym, co jest u góry, nie wiem jak się nazywa, wybaczcie, proszę. To jest chyba Morze Północne. Nie, Północne przy Wielkiej Brytanii, never mind. Dobra, po prostu sobie to podbiję i widzimy się, jak już te prowincje będą estońskie. Dobra, widzę, udało mi się już trochę podbić i myślę, że tyle Rosji nam już w zupełności wystarczy. W ogóle, co tutaj się dzieje? Dobra, weźmiemy sobie w takim razie, no, to co potrzebujemy, tak, czyli raczej te prowincje, no to najlepsze. I te tutaj obok Finlandii, bo to będzie najlepiej wyglądać. Jednak te dwie prowincje w sumie też by mogły dobrze wyglądać, więc no nie wiem, czy to zabrać. Nie, chyba ja bym tak zostawił, więc po prostu weźmy to. Oni się powinni zgodzić. Dokładnie tak, więc Rosję mamy już zapomniałem, jaki ja mam mały mózg. <laughs> Widzowie, co tutaj się dzieje z Ukrainą? Dlaczego Słowacja rośnie w imperium? Jakby ona została zniszczona konkretnie przez Polskę, a Niemcy w ogóle co się jeszcze... Coś tu się dzieje na tym save'ie, lol. Dobra, błąd wtedy trzeba szybko naprawić, więc podbijamy Kaliningrad na szybkości. No i tyle w temacie. Ja nie wiem, dlaczego ja tego nie wziąłem, ale proszę, zostawcie mnie. Dobra, więc mamy już podbity Kaliningrad, więc teraz nam pozostało jedno. To jest trochę niepokojące, że oni są tacy duzi od morza do morza. No, Niemcy nie... <laughs> Boję się ich. Dobra, w każdym bądź razie musimy teraz podbić chyba, myślę, że Szwecję, bo Danię i Holandię, w sumie Holandię nawet ta, musimy, bo tutaj jest jeszcze Bałtyk.
Danię i Holandię zostawimy sobie na ostatni nasz krok, więc po prostu teraz spróbujemy podbić Szwecję. Dobra, widzę, przygotowania do wojny ze Szwecją trwają i już tutaj jest dość dużo jednostek. Przygotowałem też jednostki na desant, więc też bardzo dobrze. One wszystkie pójdą do Rygi. W takim razie można już chyba zaczynać tą wojnę, bo nie pozostało nam już nic innego, tylko ich zaatakować. Ultimatum nawet żadnego nie będę dawać, tylko po prostu wjedziemy w ich państwo, jakby Szwecja była nasza, więc no tyle w temacie, po prostu ich pokonamy. Dobra, ogólnie to idzie dość łatwo, ale myślę, że też jakby te prowincje północne Szwecji nie są zbyt mocne, więc jakby nie oceniam dnia przed zachodem słońca, bo tutaj się jeszcze wszystko może zmienić podczas następnych tur, właśnie o tym mówiłem, bo oni tutaj też mogą trochę coś zrobić, więc no po prostu spróbujemy przeciwstawić się im, żeby, no tak jak widzicie, bo oni zaczynają mieć coraz więcej tych jednostek, dlatego też Dania nas zaatakowała. Brrr. Ale Dania już jest... Ojej, my graniczymy z Danią. Police, zaakceptujcie to, nie chcę się... A ja mam tu jednostki, chwilę, ja mogę z nimi walczyć przecież, halo, nie akceptujcie tego. Nie, oni są 77, oni zaakceptowali już za późno. Aj, szkoda. To jest jakiś żart. Skąd oni nagle wzięli 5000 i je tutaj zdesantowali w najmniej zaludnione miejsce w moim państwie? W sensie to jest ich państwo, brr. No ja nie wiem, to jest jakiś żart. Przecież ja tam nic nie mam. Nie wiem, jak ich mam pokonać. Dobra, jakoś mi się udało opanować tą sytuację. Chociaż nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Bo jednak tam mi jeszcze trochę jednostek zostało, ale na południe na szczęście ten desant mi dość pomógł, bo jednak mam dzięki temu dużo łatwiej. W ogóle te Niemcy, to jest coraz bardziej niepokojące. Ja się boję. Boję się Niemiec, oni są drudzy na świecie, a ja mam z nimi kiepskie relacje, please pakta nie agresji, nie możecie mi popsuć wszystkiego. Na szczęście Dania jest najlepszym krajem na świecie i dzięki niej nie musimy podbijać Niemiec. Bardzo dziękuję Danii. W komentarzach możecie też podziękować Danii za to, że są tacy mili. Polecam. Dobra. Trzeba podbić Szwecję, bo naprawdę oni mnie denerwują. W zasadzie to zostały już ostatnie prowincje Szwecji, więc mogę to już z wami podbić. Sztokholm, no jeszcze te wysepki oczywiście, więc kurczę, tutaj nie mogę robić nawet jednostek, więc zróbmy w Rydze.
No i Szwecja kontynentalna podbita, ale jeszcze wysepki zostały i chyba tyle, więcej nie mają, tak, dwie prowincje mają, więc to już jest podbite, tak samo to. W ogóle Rosja zaczęła istnieć, co jest, kto z niej wziął rozejm? Ukraina, a Mongolia, no ta, jen, co to jest za Mongolia? W ogóle Ukraina jakby jest mniejsza na rzecz Słowacji. Słowacji by się przydały prowincje Polski, oni by w sumie mogli z nimi zawalczyć, nie byłoby to takie złe. Oni mają dużo więcej ekonomii, no trochę mniej populacji, ale myślę, że im by się udało. W każdym razie bierzemy sobie całą Szwecję, bo możemy, i w takim razie została nam już tylko Holandia i Dania, tylko Holandia jest dość potężnym państwem, co wcale mnie nie uszczęśliwia. Weźmy, zróbmy tą wojnę, to może być dość ciekawe. Handel, powiedz wojnę. Tylko zobaczmy, czy oni mają w ogóle stabilne te prowincje, bo tak to będzie nieuczciwe. No jeszcze poczekajmy chwilę z tą wojną. <clears throat> Więc Hiszpanie chcą ode mnie dostęp wojskowy, chcą pokonać Polskę. Nie! To zostawcie moją Polskę. Słowacja ma ich pokonać. Czego nie rozumiecie? Dobra, mamy już wystarczająco jednostek, żeby zaatakować Danię. A, zapomniałem, że mamy z nimi w ogóle rozejm podpisany. To się zdziwią, jak ich zaatakujemy. No trudno. Kto podbija? Pakistan! Nieźle. Dobra, podbijajmy Danię w takim razie. Tylko... A dobra, ta prowincja też ma dostęp do Kopenhagi, więc tu idzie 8000. 8000 też idzie na kontynentalną część Danii. Więc lecimy. W zasadzie to Dania jest kontynentalna, bo... Nie, w sumie to są wyspy... Nie, możecie napisać w komentarzu. Ale to po prostu chodziło mi o to, że to jest część Niemiec. Kiedyś, dawnych. Super. Niemcy mnie nie lubią. To niedobrze. Bo jak mnie nagle zaatakują, to ja się nie będę śmiać. Bo to naprawdę nie będzie dobra sytuacja. Więc weźmy po prostu teraz rozejm z Danią, bo co innego mamy zrobić w sumie. I bierzemy wszystko. Dobra, więc naszym kolejnym celem będzie w takim razie Dania, bo jeszcze ich nie podbiliśmy. Więc jako Dania, jeny, jestem niemądry. Miałem na myśli oczywiście Holandię, bo jeszcze nie została przez nas podbita. Więc no, chwila, dlaczego ja nie mogę asymilować tych prowincji? Aha, dobra, bo one się nie wyświetlają, że muszą być zasymilowane, co jest? Dobra, możemy teraz zrobić wojnę przeciwko Polsce, oczywiście Słowacja ją zrobi. Jestem ciekaw, kto wygra tą wojnę, bo to będzie naprawdę wyrównane, jak widzicie. Więc zobaczymy, kto tutaj wygra, bo w sumie to nie jest takie oczywiste. Dobra, mam już tutaj dużo jednostek, żeby zaatakować Holandię, więc tutaj dam trochę do Kopenhagi, ale większość też by się przydało dać tutaj, bo nie jest tutaj wcale tak dużo jednostek, jakby się mogło wydawać.
Więc spróbujemy podbić po prostu tą część, tą Holandię zostawimy. W ogóle Polska stała się czymś wasalem Rumunii. Czemu to tak brzydko wygląda? Halo, dlaczego tak? Dlaczego akurat tak? No ja nie wiem. Ale może Ukraina podbije Rumunię, to w tym nadzieja jest jedyna, żeby to tak brzydko nie wyglądało, mam nadzieję, bo będzie to lepiej wyglądać. Jeny, imperialistyczne Niemcy atakują Francję, co tu się dzieje? Ja nie wiem, ale dobra, możemy w takim razie podbić sobie Holandię. Więc weźmy tutaj te jednostki i najpierw bym poczekał po prostu, aż oni zaatakują, bo i tak się nie powinni przedrzeć przez nasze jednostki i dopiero wtedy zaatakować, żeby oni nic nie mieli. Więc tak to zrobimy. Więc tą prowincję już by można przejąć, tak samo tą. Tak powoli będziemy je przejmować. Oj, tutaj się trochę coś nie powiodło, ale spokojnie, ja to mam pod kontrolą. Oj, tutaj mają dość dużo jednostek, a na północy w ogóle nie mają w tej Danii, więc no trochę zepsułem, że tam wysłałem tak dużo jednostek. No ale cóż, trudno. Więc weźmy teraz te jednostki tu i tu. No i spróbujmy jakoś ich pokonać, bo co nam pozostało innego. Dobra, została ostatnia prowincja, którą jesteśmy zainteresowani, ale w sumie to właśnie was okłamałem, bo została nam jeszcze jedna, czyli Bornholm oczywiście. Wy nawet tutaj nie idźcie, tylko weźcie to podbijcie. No i to tyle z podbijania w sumie, bo chyba wszystko mamy. Zaraz sprawdzę, czy podbiliśmy wszystko, co potrzebowaliśmy. Dajcie mi... Jeny, co tutaj się dzieje? Przecież to jest nienormalne, to jest jakaś trzecia Rzesza. Dobra widzowie, ale jako że w sumie to nie wygląda najlepiej, więc podbijmy sobie jeszcze Norwegię, bo wtedy to będzie naprawdę nasze granice będą wyglądać dużo lepiej. W ogóle wyobraźcie sobie, jakby w prawdziwym życiu to tak działało. Nie podoba mi się ta granica, trzeba podbić inne państwo. No to by raczej nie pożyło za długo taka zasada, no ale trudno. Mam nadzieję, że to są Włochy czy Irlandia? Co jest? Mam nadzieję, że oni się wybronią, bo jednak każdy jest zainteresowany tymi ziemiami. Co jest? Irlandia, dobra, no to trudno. Ja nie wiem już, kogo mam podbijać w końcu. Co jest? A, bo jeszcze tu jest ta prowincja, dlatego inni nie biorą rozejmu. No to ciekawe. Ja najpierw pokonam i Irlandię w sumie.
i Norwegię, żeby mieć wszystkie te prowincje, bo to będzie chyba po prostu najlepsza opcja. Więc podbijmy sobie teraz te prowincje, które Irlandia zabrała Norwegii i wtedy po prostu będziemy mieć... W sumie to już mamy wszystko, ale tak jak mówię, żeby to jakoś wyglądało lepiej, to podbijemy sobie wszystko, wszystko zupełnie. Więc po prostu, no, gdzie wyjdziecie, halo. Podbijemy sobie wszystko i udało się chyba dokładnie. To od Irlandii tylko bierzemy. Nic więcej, nie chcę waszych ziem irlandzkich i bierzemy całą Norwegię razem ze Spitsbergenem. No i tym sposobem podbiliśmy całe, w zasadzie, no zrobiliśmy prywatne jezioro z Bałtyku, tak? Nie oszukujmy się. Jeśli chcecie part 2 na przykład innym państwem, żeby zrobić z innego morza prywatne jezioro, to napiszcie w komentarzu, na przykład z tego Morza Czerwonego by można zrobić prywatne jezioro jakimś państwem. Napiszcie wtedy w komentarzu jakim. Wtedy na pewno będę przypinać serduszka. Subskrybujcie kanał po więcej takich odcinków. Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby live was nie omijały. No i wejdźcie na Discorda, link w opisie. Dajcie pomysły na odcinek, na live'a. Siema!